Dzień dobry, witajcie kochani w poranku. Zapraszam do naszej codziennej gimnastyki, do pięciu rytuałów tybetańskich. Zapraszam do tego, żeby poćwiczyć wspólnie razem, porozciągać mięśnie, uelastycznić je i sprawić, żeby ciało mogło stać się piękne, młode, giętkie i przede wszystkim sprawne, żebyśmy mogli przez długie, długie lata cieszyć się sprawnością tego ciała, cieszyć się życiem i żebyśmy mogli przeżywać każdy dzień w taki sposób, w jaki sobie wymarzymy, bo nasze ciało będzie nam w tym pomocą, będzie wspomagało nas w wykonywaniu wszystkich zadań, które przed sobą postawimy. I to jest bardzo ważny, ważna przyczyna, dla której ja wykonuję tę, tę gimnastykę i myślę, że dziewczyny, które już meldują się powoli na czacie, również powiedzą Wam coś na ten temat, bo faktycznie efekty tej gimnastyki są niesamowite, a do tego jeszcze ogromna energia, która wytwarza się podczas tej gimnastyki. Ogromna energia, którą my sobie przekazujemy, łącząc się siatką energetyczną ze sobą i wspomagając się wzajemnie w wytrwaniu w tych rytuałach. I dlatego postanowiliśmy, postanowiłyśmy spotkać się na żywo. I takie spotkanie jest zorganizowane już niedługo, bo w weekend trzeciego do piątego października. Zapraszamy Was bardzo serdecznie, żeby zgłaszać się, żeby przybywać w pięknym miejscu, w agroturystyce, wśród lasów, nad jeziorem. Będziemy wspólnie razem na żywo wykonywać nasze ćwiczenia, będziemy wspólnie tańczyć, będziemy dzielić się doświadczeniami, będziemy mogli na żywo podzielić się swoją dobrą energią i będziemy spędzać miło wspólnie czas, czas wśród przyrody, czas w ruchu, czas wśród miłych rozmów. Zachęcam Was do tego. Miejsca jeszcze są, także zapisujcie się, przybywajcie. Informacja jest w opisie do każdego z filmów, a dodatkowo jeszcze w poście znajdziecie też na Facebooku informację na moim profilu, a także w grupie Sekret Wiecznej Młodości Rytuały Tybetańskie. Zachęcam Was. Sprawdzajcie, zaglądajcie, czytajcie i zapisujcie się, bo już dwudziestego ósmego sierpnia mija czas zapisów, także zostało jeszcze tylko kilka dni. Zachęcam Was do tego, bo naprawdę będzie fantastycznie. Nasz zeszłoroczny zjazd się udał, zaprzyjaźniłyśmy się ze sobą jeszcze bardziej. Ja tym bardziej czekam na Was, bo chciałabym Was też zobaczyć na żywo. Wy widzicie mnie chociaż, a ja tylko widzę Wasze wpisy w komentarzach, także jestem bardzo ciekawa Was i bardzo będzie mi miło Was poznać na żywo. Zachęcam Was do tego. Przybywajcie i dziewczyny również będą się cieszyły, jak będziemy mogli się razem poznać. A tymczasem wracając do naszej gimnastyki, przypominam o tym, że wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, z pełną uważnością na swoje ciało, z miłością do siebie.
Jeżeli czujecie, że któryś z rytuałów sprawia Wam trudność, to możecie wykonać mniej powtórzeń, możecie go wykonać wolniej albo mniej intensywnie. To jest jak najbardziej w porządku. Z czasem na pewno będzie wszystko dużo łatwiej szło. I jeżeli rozpoczynacie dopiero przygodę z rytuałami, to zacznijcie od trzech powtórzeń każdego z nich, zwiększając sobie co tydzień o dwa, żeby dojść powoli do pełnej liczby dwudziestu jeden. Takie jest zalecenie autora książki Źródło wiecznej młodości, który opisuje tę gimnastykę i który opisuje historię tej gimnastyki oraz jej efekty. Polecam Wam tę książkę, poczytajcie sobie, bo tutaj również znajdziecie odpowiedź na wiele pytań, dlaczego warto tę gimnastykę wykonywać. Przypominam też o tym, że pijemy wodę. Małymi łyczkami w ciągu dnia, ja piję z rana zawsze ciepło. A zaczynamy już od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i wprowadzamy dzisiaj myśl: jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. Warto sobie o tym przypominać w ciągu dnia. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko i z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę od oddychania. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze głęboko, napełnić brzuch jak balonik i po chwili powoli ustami wypuść powietrze, rozluźniając mięśnie. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało obróci się już maksymalnie i dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść łopatki, ramiona w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden.
Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. Dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, Rozluźnij, przewróć się na bok. Powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj o pośladki, opuść głowę w dół i na wdech unieś głowę. Wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl samą tylko głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Pilnuj bioder, żeby nie uciekały do przodu. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście. Dwanaście. Trzynaście. Czternaście. Piętnaście. Szesnaście. Siedemnaście. Osiemnaście. Dziewiętnaście. Dwadzieścia. Dwadzieścia jeden. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę, w drugą. Poruszaj ramionami. Oddychaj i usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, w miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech, wydech, zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Możesz ręce oprzeć na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia. W wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej. Unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki. Broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia.
dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu, oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego usiądź. Zestaw ze sobą stopy, przyciągnij je jak najbliżej siebie, przytrzymaj dłońmi, wyprostuj plecy i równomiernie pulsując albo dociskając kolana do maty, dążymy do tego, żeby było jak najniżej. I oddychaj. Odsuń od siebie stopy i rozpychając łokciami kolana wykonaj skłon do przodu przy prostych plecach. Spróbuj go jeszcze pogłębić. Chwilę wytrzymaj. Podnieś się i rozluźnij nogi. Popij wodę.
I połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na jedną minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, zaciśnij pośladki. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, trzymaj mięśniami brzucha sylwetkę. Oddychaj i uśmiechaj się. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się na chwileczkę, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach. Pozwól ciału się zrelaksować. Oddychaj do brzucha i razem z oddechem rozluźniaj kolejno najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę, uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca.
Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I gimnastyka wykonana. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia, dziękuję za Waszą obecność, za łapki w górę, serduszka, Haniu, Iwonko, ściskam Was mocno, życzę Wam pięknego weekendu, ładujcie bateryjki, odpoczywajcie i w poniedziałek wracamy znowu do naszych ćwiczeń. Do zobaczenia. Pa!